Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Gotuj z Anią. Dzisiaj pokażę Wam przepis na zapiekankę z ziemniakami, piersią z kurczaka i parmezanem. Do zrobienia takiej zapiekanki będę potrzebowała oczywiście ziemniaki. Ja mam już obrane całe, takie większe, śmietanę dwunastoprocentową bądź trzydziestkę, jeśli macie, pierś z kurczaka, ser parmezan, czosnek, jajka, pieprz, sól, majeranek i natkę pietruszki. Oczywiście całą listę składników i gramaturę znajdziecie w opisie pod filmem. Zanim zaczniemy, zapraszam Was do subskrypcji kanału, żeby widzieć kolejne fajne przepisy. No to co? Zaczynamy! Na początek zajmę się piersią z kurczaka. Pokroję, najpierw odkroję wszystkie oczywiście niedoskonałości i kroję ją w takie paski sobie. Coś takiego. Pierś z kurczaka mam już pokrojoną, teraz zajmę się ziemniakami. Ziemniaki kroję sobie też takie plasterki. Coś takiego, około centymetrowe paski. I wkładam sobie na razie z powrotem do miski. I tak postępuję z każdymi, z każdym ziemniakiem. Pierś z kurczaka mam już pokrojoną, ziemniaki także. Teraz w misce zrobię sobie sos. Do większej miski dodaję śmietanę. Do śmietany dodaję jajka. Następnie dodaję pieprz. Taką jedną łyżeczkę. Łyżeczkę, półtora łyżeczki soli. Majeranek, półtora łyżeczki. Czosnek wyciśnięty przez praskę. Ja mam takie trzy ząbki czosnku. Jeżeli nie macie świeżego, możecie użyć taki granulowany. Do tego dodajemy natkę pietruszki i ser parmezan. I wszystko razem mieszamy. Jak widzicie, sos się robi bardzo prosto, wszystko po prostu do jednej miski. Sos mam już gotowy, teraz mogę zabrać się za składanie zapiekanki. Do naczynia żaroodpornego, takiego wyższego, układam sobie ziemniaki i na przemian będę wkładać pierś z kurczaka. Coś takiego. Możemy sobie powkładać dwa ziemniaki i pierś z kurczaka.
Jak widzicie, wszystko ładnie się przykleja. Jeżeli chcecie, możecie też użyć jakichś warzyw, to już jest kwestia Waszej wyobraźni, co do tego dodacie. I układamy drugi rządek. Jeśli ziemniak Wam się nie mieści, też możecie go przekroić. Nic się nie stanie, jeśli go przekroicie na pół. Ziemniaki z piersią z kurczaka mam już ułożone w naczyniu. Teraz zaleję to wszystko sosem. Piekarnik mam już nagrzany do stu dziewięćdziesięciu stopni, grzałka góra-dół. Wstawiam do piekarnika, będę piekła około czterdzieści minut do miękkości ziemniaka. Zapiekankę mam już upieczoną, mogę ją wyciągnąć z piekarnika. Jak widzimy, bardzo fajnie się zapiekła i obiad mam gotowy. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Sos mam już gotowy, odstawiłam go sobie na bok. Teraz mogę sobie składać sałatkę. <clears throat> Nie wiem, nie pytaj. Nie pytaj, nie wiem. Już myślę o sałatce. Wróciłam.